A w dzisiejszym odcinku...
Jesteśmy, żyjemy i jedziemy. Ała. Mnie tak nogi bolą.
Dawaj tę nartę.
Hamuj! Ale prędkość! Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale ruf. Ja jestem Rider, a dzisiaj pojeździmy na desce. W tym roku postanowiliśmy wyjechać za granicę naszego państwa oraz zobaczyć Słowację, a dokładnie Bachledka Ski and Sun, żeby sprawdzić, jak się tam jeździ oraz jakie warunki tam panują, jeżeli chodzi o jazdę. By piąć się ku górze, mamy do dyspozycji kolej gondolową, która zdecydowanie ratuje przed wietrzniejszą pogodą. Dobra, lecimy tu. Ale mnie boli noga, o kurde. Mogłem sobie ciemniejszą szybkę dać. Kurde, muszę założyć rękawiczki. No i kochani, właśnie jesteśmy na stoku. Wieżek jest w miarę okej. Okay. Wolno, strasznie. Ale prędkość. Powiem wam szczerze, że mnie tak nogi bolą. Ja już mówiłem w poprzednim filmie, który możecie sobie zobaczyć gdzieś w lewym bądź prawym, prawym górnym rogu. Mam kontuzję. Znaczy taka kontuzja to nie jest kontuzja, tylko to są problemy zdrowotne po prostu, z którymi się mierzę. Muszę to sobie ogarnąć, a żeby wyszedłem teraz na deskę, to jest jakiś hit. No i dobra, lecimy. Tam. U. Ale lód. Ale lodu. No i dobrze, lecimy sobie tutaj elegancko. Lewa, prawa. Lewa, prawa. Kurde, jak mnie te nogi bolą. O! Słuchajcie, ja nie jestem jakiś genialny w jeździe na desce, więc wybaczcie moje jakieś odchyłki. Łagodniutko tu jest. Lecimy od razu? Tu? No tu jest ta niebieska.
No, pomodlić.
Co? Druga trasa niebieska na Bachledce. Jeżeli macie jakieś pomysły, co byście chcieli zobaczyć w kolejnych odcinkach, oczywiście możecie pisać. No poczekaj.
Ale się wypierdolimy.
<laughs> Chodź, dawaj.
Nie, kurwa, ja ściągam. Spieprzaj.
Złącz te narty, żebym mógł usiąść.
Nie, nie jedźmy już.
No jedź, no dawaj, przecież ja hamuję. Tylko weź mi daj te narty. Spokojnie, kochana, ja ci tu nie zostawię.
Proszę. Ja chcę iść do pracy.
Co? Dobra. Kobieta uratowana. Lecimy dalej. Jesteśmy po drugim zjeździe. Jak mogliście zaobserwować, uratowaliśmy naszą przepiękną panią operator, bez której te filmy nie miały miejsca. Jedziemy teraz jeszcze raz na pierwszą niebieską, a potem atakujemy czarne, już tam nie będzie żartów, także jeżeli wrócę do domu w jednym kawałku i nie pęką, pękną mi nogi, to będzie wszystko dobrze. I jeżeli widzicie ten odcinek, to żyję i mam się dobrze. Dobra, tak jak mówiłem, jeszcze raz atakujemy trasę numer jeden. Zobaczymy, czy się nie wywalimy. I do lewej, i do prawej. Ładne widoki, piękne wręcz, słuchajcie. Dobra, uwaga, robimy skok. Ale czy nam się uda? Oj, nie wiem. O kurwa. <laughs> Ała, <laughs> moje nery. <laughs> Jezus Maria. Co tu się porobiło? Dobra, żyję. Uuu. Uuu. Dobra, jedziemy. O kury. Boże, jak to bolało. What the fuck? Proszę państwa, pani operator oszalała. Ona oszalała.
To tu siadamy?
Tak. Kurwa, przejeżdża po mnie.
<laughs>
Ja pierdolę. Co jest jakimś klockiem Lego? Kury. Dawaj tę nartę.
Nagrywa się coś?
Tak.
Dobra.
Na środek.
Czekaj, bo ja mam pod dupą dużo. Chodź.
Oj, oj. Dawaj to. Ja się wywalę. Stój.
Jezu, zobacz. Ale byśmy w to uderzyli. Poczekaj, bo mam bóle nóg.
Co?
Dobra, i czego się popisujesz, człowieku? Ale jazda! Aaaa! Hamuj! Oła! Oła, rzeczywiście, ale mnie wszystko boli. A tu jedziemy!
Nie!
O, tu jest lód.
Mi chodziło o ten kawałek też.
Tam był lód. Proszę Państwa, jesteśmy, żyjemy i jedziemy. A dla tych, co nie wiedzą, moją kamerą jest iPhone, iPhone jedenaście Pro. Nim wszystkie materiały są kręcone na przemian z trzynaście Pro, panie operator. Jeszcze przed zjazdem, który zaraz nadejdzie, zasubskrybuj ten kanał, by być na bieżąco, słuchaj. O kurde! O! No jest stromo tutaj. Wow! Uuu! Łe! A gdzie ja mam tu jechać? Uuu! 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 O kurde, turbulencje! Juuu! Zajebiście! Ale prędkość! O! Kamera pewnie tego nie oddaje! Ale jest cool! Dobrze, słuchajcie, jesteśmy w pięknej scenerii, więc mogę wam powiedzieć taki szczegół, ile tutaj pieniążków zostawiliśmy, bo jesteśmy na Słowacji. I słuchajcie, na ten moment yy, za wypożyczenie deski, butów oraz nart i butów wydaliśmy sto pięćdziesiąt sześć złotych, ale słuchajcie, karnet całodniowy, bo ten jednorazowy czy, czy kilkugodzinny uważam, że się za bardzo nie opłaca, więc wzięliśmy całodniowy i dla dwóch osób wyszło trzysta dwadzieścia dwa złote. Musicie teraz sami sobie odpowiedzieć na to pytanie, czy się opłaca, ponieważ przyjechaliśmy tutaj z Białki Tatrzańskiej niecałe czterdzieści minut drogi, żeby zobaczyć, jak tu jest po tej stronie. No źle nie jest ogólnie, spoko są te traski. Troszkę ciasne, ale to wiadomo. Pierwszy raz w zasadzie z panią operator wybraliśmy się poza granicę Polski, jeżeli chodzi o narty czy snowboard. Tak jak widzieliście, pani operator no boi się troszeczkę jeździć, pomimo że potrafi. Gdzieś tam ma taką blokadę. Strasznie demotywował ją oraz mnie ten lód, który miejscami występuje. No ale słuchajcie, mamy grudzień i pomimo tego, że powinno być dużo śniegu, tego śniegu no jest sporo, ale jest na plusie, tak? Przebitka. Możecie ocenić sami, czy się opłaca tutaj przyjechać, czy też nie. No nie wiem, musicie ogarniać sobie takie rzeczy, bo nie warto przepłacać po prostu. Dbajcie o swoje pieniążki, bo zawsze można zainwestować w rower. <laughs>